At twenty-nine and I find myself wondering.
Kocham cię, kurwa! Kocham cię, Nikuś! Kocham cię, kurwa!
Co ty, żenić się chcesz?
Słuchaj, Nikoś! Z uwagi na panujące w niektórych krajach europejskich epidemię pryszczycy, ministerstwo wprowadza z dniem dzisiejszym zakaz, rozumiesz ty, importu artykułów zawierających komponenty pochodzenia odzwierzęcego, w tym żelatyny, konserwy z mięsa wołowego i słuchaj, Nikoś, zagęszczaczy spożywczych. Nikoś, kurwa mać, żyjemy, chłopie, kurwa! Nikuś, kurwa!
Żyjemy, Romek, żyjemy.
Słuchaj, Nikoś, ty miałeś jakieś koszty, ty musiałeś odpalić jakiś szmalc za taki numer.
Nic a nic. Zrobił po przyjacielsku.
Po przyjacielsku? Po przyjacielsku to ci się nawet żona dupy nie da. No, będę musiał to konkretnie umyć, zobaczcie jaki syf na solarze i na dachu. Łukasz idzie niczego nieświadomie, ja mówię: Łukasz, patrz jakie dziadostwo. Żmija taka wielka. Eee.
Rację?
Altana Faconera. Faconera, punkt widokowy taki. Możemy kaczki poobserwować i tu mamy tą wieżyczkę, pokażemy wam widok z góry. Mówią o tych robakach i tu dużo takich lata. Ładny widoczek. Naprawdę. Niby taka zwykła wieża, a przyjemnie sobie poobser- poobserwować przyrodę.
Nawet bagna mają czystą wodę.
No z kilkunastu metrów nad ziemią. Ciekawe, jakie ryby tu w ogóle żyją w tych stawach. No i prawie półtorej tysiąca kilometrów przejechały i się dobrze trzymają. Włączyłem Webasto, zimno z rana. Dzisiaj jest pogoda, na którą czekaliśmy. Jeszcze księżyc widać, widać będzie przepiękny dzień i będą super poszukiwania. Solary dają radę, Łukasz ma identyczny jak mój. No i dzisiaj słońce nam doładuje, także normalnie tu będzie elektrownia. No powiem wam, że z rana miałem trochę stresu, bo telefon mi się rozładował i lifecell wymagał kodu PIN. I ja tak mówię, Jezus, no na sto procent wziąłem, bo mówię, gdzie, tylko gdzie włożyłem tą obramówkę od karty. I wiecie gdzie była? Za etui telefonu. A przeszukałem pół auta. No ale na szczęście jest. Zobaczcie, Łukasz tutaj ma taki blat, jedną ręką pyk. I to na temu kupił za ile? Te, te piętnaście złotych.
piętnaście złotych chyba.
Jest fajne, stabilne. Bardzo fajne rozwiązanie. Ja może w przyszłości zamiast tego stolika też coś takiego ekstra.
trzydzieści kilo spokojnie możesz stawić z towaru.
Dobrze, że to wziąłem, niby do prysznica, ale nad ranem się sprawuje również do szyb, co by fajnie widzieć po zimnej nocy. Zobaczcie na te góry, na tą widoczność, ale dzień. Caorle jest w regionie Wenecja Euganejska i głównym zabytkiem, który zobaczycie na filmie, czyli kościół, jest to kościół della Madonna dell'Angelo z osiemnastego wieku w stylu barokowym nad samym brzegiem morza. Absolutnie fantastyczna pogoda. Dojechaliśmy do Lidla. No i szybkie zakupy i lecimy szukać na plażę. To mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jaki system, żeby ludzie nie macali bułek i tak dalej. Myślę, że po covidzie, bo były bardzo duże zaostrzenia we Włoszech. Także to jest ekstra sprawa. A te bułeczki za siedem sztuk wychodzi po osiemdziesiąt groszy za sztukę. Tutaj mówię, wezmę sobie boczek za, za sześć złotych. Yy, I co to jest? Poduszka z kijem. Zakupy zrobione, mamy trzy kilometry. Wybrałem taki bezpłatny parking, ćwierć kilometra od plaży. Jakbyście byli w Caorle, to on jest w tym miejscu, między Via Ferrara a Via Milano.
Idę tutaj, mówię, zajrzę do sklepiku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym poprosić serek. O, jest sereczek.
Proszę uprzejmie.
Jeśli by można było trochę soli i pieprzu.
Sól i pieprz? Proszę uprzejmie.
Cudownie, czyli wszystko mamy. Dziękuję.
Proszę bardzo, miłego dnia. Herbatkę zrobiłem wczoraj w termosie. Na śniadanie dwie bułeczki i dużo boczku pieczonego. No i tym razem taki dość nietypowy widok na śniadanie. Sprzęt przygotowany. Najpierw będą poszukiwania w wodzie. Jak będzie wychodziło, to będzie głównie woda dzisiaj. Jak nie będzie, to później plaża. Porównanie sit. Łukasza jest dużo bardziej ciężkie. Naprawdę jest cholernie ciężkie. Ja mam takie, jeżeli chodzi o kąt natarcia tych sit, to mniej więcej są takie same. No jest przepotężna plaża w Caorle. Od razu wbijamy do morza w spodniobutach. No i mam uchwyt na, na klatce, także ponagrywam wam sygnały, bo ja myślałem, że to jest nudne jak flaki z olejem i nikt nie chce oglądać tego, a okazuje się, że ludzie chcą, także jak będą sygnały, będą kopane. Zaraz sprawdzimy, czy prysznic działa, żeby już sprzęt sobie opłukać, czy jeszcze nie włączyli. O, już działa, super. No, ładnie po sztormie. Zjechało z pół metra plaży i może odsłoniło jakieś sygnały. Jak ktoś lubi muszelki, no to jest dzisiaj tutaj cała masa. Fala nie za duża, będzie się dobrze szukało.
Borys na nas czeka, no ale nic nie było sygnałów, także nie mamy co pokazać nawet. Tak, Borysie? No nic się nie udało. Idziemy się rozebrać ze spodni butów i mam tutaj pierwszy sygnał dzisiaj. sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, albo kapsel, albo jakaś moneta rzędu dziesięć dwadzieścia eurocentów. O, dziadostwo. Na plaży też pustki, ale planujemy pójść w tamtym kierunku, na ten cypelek, bo tam mi chyba z osiemnaście euro wyszło trzy lata temu. Ładna sześćdziesiątka, dziesięć eurocentów czyżby? Wykopane. Przydałby się pinpointer, którego kurde nie mam. Jest. Chociaż jedna teraz na, na start. I to świeżutkie, fajnie. Z niedużego dołka. Tutaj już mi się świeci. Tym razem, tym razem kolejna dziesiątka. Kolejny ładny sygnał, pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. No, gdzie jesteś? Tu jesteś i jesteś. Jesteś takim dziadostwem. I tu na zejściu, czyżby coś było? No pewnie, że coś jest. Jest jedno euro, także elegancko. Ściągamy spodnie buty. No i przeszedłem taki, wiecie, kawałek od, od linii wody yy, praktycznie tutaj już do miasta. No i jest euro dwadzieścia, fajnie. No i ciekawe, po godzince jaka temperatura wewnątrz Ducato. No jestem w lekkim szoku, bo jest siedemnaście stopni, a naprawdę jest taka żarówa, że głowa mała. Dobrze, już się prawidłowo przebrałem, no i lecimy. Wezmę uchwyt na głowę, jak będzie ładny sygnał, ponagrywamy. I dokładnie gdzieś tutaj stałem trzy lata temu, dostałem mandat trzydzieści euro, dlatego teraz praktycznie dwa kilometry od tego miejsca stanęliśmy autami. Przepiękny ten kościół na tym cypelku, no cudo. I tam jak jest ta wypłukana łacha piachu, tam najwięcej znajdowałem euro te trzy lata temu, no i zobaczcie. No prezentuje się to po prostu nieprawdopodobnie. No spędzimy z Łukaszem tutaj naprawdę dużo czasu, no bo miejsce jest magiczne. No i poszukiwania W takich okolicznościach, no to jest największa przyjemność. Tutaj mam dość wyraźny sygnał sześćdziesiąt sześć i jest duża szansa na dziesięć eurocentów. Także zobaczymy. Piach twardy jak nie wiem. Jeszcze głębiej. No jak głęboko, normalnie. Myślałem, że na wierzchu, a tu proszę. No może dwadzieścia eurocentów będzie. Dobra, wykopane. Weźmiemy teraz tak. Gdzieś tutaj. Dobra. Jest w tym. O, i już tutaj widziałem. I chyba dwudziestka, tak jak mówiłem. Tak jest, dwudziesteczka. Super. No i gratulacje dla tego pana. Pierwsza biżuteria z wyjazdu. I zobaczcie, gdyby to było złoto, no to byłoby pozamiatane. Super. Już dawno nie było monety i wreszcie pięćdziesiąt eurocentów wyskoczyło. Tutaj jest tak sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt, czyli między dwadzieścia eurocentów a pięćdziesiąt. Chociaż może być też kapsel, bo to czasami, czasami też wyskakuje w tych cyferkach. Troszeczkę głębiej. No, gdzie jesteś? Ta cewka w Xterze jakoś, kurde, ciężko mi się namierza. Ale zaraz. Zaraz powinno wyjść. Ciężko się kopie tym sitem, naprawdę. Naprawdę. To jest sitko zrobione na piasek taki, wiecie, suchy. A to jest cholernie mokry, taki zbity.
Jeszcze głębiej albo szerzej. No X cztery jest bardzo czułym sprzętem. Dobra, wykopałem. No i tak. Wielki kawałek ołowiu. Ale to jak mi się przyjemnie szuka, to głowa mała. To jest po prostu coś cudownego. Mimo że nie ma znalezisk za dużo, ale naprawdę jest fajnie. O, i mamy przy okazji na żywo nierdzeweczkę. Zawsze się przyda. Pyk. Tutaj też. pięćdziesiąt sześć, coś takiego. Może będzie jedno euro. Jeszcze w dołku. Już poza dołkiem ładnie brzmi. I nie jedno, a dwa euro. No to już mi się ta plaża podoba, jak dwójeczka wskakuje. Ekstra. Tutaj nie włączyłem kamery, bo mówię, kurde, taki dziwny sygnał, a to się okazało jedno euro, tylko dość głęboko. Tam pan myje myjką murek, także może być delikatny hałas. Tutaj kolejny sygnał. Taki specyficzny. Yy, powinno być dziesięć eurocentów jak sześćdziesiątka, tylko pytanie, czemu skacze na trzydziestkę. No ciekawe, ciekawe. Dobry trening. Takie <laughs> machanie sitem. Co prawda nie ma za wielu sygnałów, ale zawsze to... O, już wyszło. Jest! Dwudziestka. Super. pięćdziesiąt siedem. Może to być dwa euro. Bo taki sygnał właśnie na to mniej więcej wskazuje. No jest! I jest. No to już... No będzie to jedna z lepszych plaż niebawem. Ale ten krab musiał być wielki, co? A jakie ła- ładne kolory na tych szczypcach.
Kamera w ruch, bo jest jakaś moneta prawdopodobnie. Dobra, wykopane. No i gdzie jesteś? Tu jesteś. Dwudziestka, dwudziestka. Tu już zacząłem kopać. Taki sygnał, nie wiadomo jaki. I zaraz zobaczymy. Czy kapsel, czy dwa euro, czy co? Taki nietypowy, kurde, rozmazany. Ja się dopiero uczę X cztery, bo w zeszłym roku musiałem sprzedać, bo nie stać mnie było po prostu na wiele rzeczy, dlatego sprzedałem Łukaszowi. E, no i potem musiałem kupić z powrotem. Dlatego teraz się dopiero uczę tych sygnałów, wszystkiego. Dobra, co my tu mamy? No jest monetka. Tylko że głęboko. dziesięć eurocentów. I macie przykład. Detektor za tysiąc sześćset złotych i daje radę. I jest dwudziestka. Wyraźne pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem będzie dwa euro. Będzie, kurde. Opa. Ale głęboko. Szła jest ta X cztery, jak nie wiem. O, przesunąłem. I proszę bardzo, jest dwójeczka. Ekstra. <laughs> Przyszedłem pod plac zabaw i proszę bardzo, jest dwójeczka.
I to, co się tu wydarzyło, to po prostu nie mam pytań. Słońce, żar się leje taki, że głowa mała. Godzina jest czternasta pięćdziesiąt dziewięć, a w busie mam dwadzieścia dwa stopnie. Zapraszam serdecznie na podsumowanie. Euro dwadzieścia było z pierwszego wypadu, plus to, to, co, to co teraz i zdecydowanie najlepsza plaża na tym wypadzie. I tak prezentuje się podsumowanie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście euro, osiemdziesiąt, dwanaście i dwadzieścia eurocentów. dwanaście dwadzieścia plus ciężarek ołowiany, nierdzewka i śmieci nie za dużo. A jeżeli chodzi o znaleziska Łukasza, to mamy siedem pięćdziesiąt euro. No i dzisiaj mamy rekord dwieście sześćdziesiąt watogodzin uzysku i dwieście dwadzieścia osiem watów najmocniej ładował. Także macie porównanie w pełnym słońcu, stojąc na płasko dwieście dwadzieścia osiem watów. Ciekawe mnie, jakbym na górce stanął pod odpowiednim kątem, do ilu by to wzrosło. No ale tak czy inaczej, teraz mam baterię naładowaną na praktycznie full. Także coś tam ładuję, ale teraz mam oświetlenie, lodówkę włączoną i sobie jeszcze wentylator dachowy włączyłem. Jaki teraz plan? Rano byliśmy na plaży tutaj, tak może w tych spodniobutach z pół godziny, bo nie dało się szukać w morzu, były jeszcze za duże fale. Tutaj przy tym kościele przepiękne, gładkie morze, dlatego jeszcze sobie skoczymy. Teraz zjemy spokojnie, za godzinę skoczymy jeszcze na godzinę, półtorej tutaj na pobliską część plaży, pochodzimy jeszcze po plaży z detektorem, a później pojedziemy na godzinę dwudziestą dziesięć, bo do dwudziestej jest płatny parking przy plaży, zostawimy sobie auta i w spodniobutach wejdziemy na głębszą wodę, poszukamy sobie w wodzie, zobaczymy, co, czy cokolwiek wyjdzie. No i prawdopodobnie na tym parkingu spędzimy noc, rano sobie tam wyjedziemy koło siódmej, żeby też za parking nie płacić i do kolejnej miejscowości. No dobrze, na obiad zobaczymy, jak smakuje włoski boczek, czyli będzie boczek, jajka, e, i może jakąś bułeczkę dorzucimy do tego. W ogóle jak teraz włączyłem wentylator w oknie dachowym i otworzyłem tą, o, to okno i jest moskitiera, to tutaj robi się tak przyjemnie w tej przestrzeni. No naprawdę jest, no już chyba o, o stopień nawet spadła temperatura. Ekstra, no nie sądziłem, że to będzie tak działało. No jest na zewnątrz, nie wiem ile, dwadzieścia kilka stopni, a w aucie, w busie jest mi mega przyjemnie.
No jest ekstra. Już widzę, że w upalne dni zostawiam otwarte okno, to przesuwne, zostawiam wentylator i jeszcze z drugiej strony, tylko muszę pomyśleć, jak tam dać moskitierę. No i wtedy myślę, że nawet przy dużych upałach da radę spać bez problemu, bo będzie się robił taki, wiecie, przeciąg w tej przestrzeni, a nie będę miał przeciągu z tyłu auta, dzięki czemu powietrze zimne będzie się wymieniało z ciepłym. No i myślę, że będzie bardzo komfortowo. Także widzowie, życzę wam smacznego. Jeszcze sobie Actimel wziąłem, trochę oleju lnianego na bułeczkę i zaraz zobaczę, jak jest jajecznica po włosku albo smaczne jajecznice. Smacznej jajecznicy, gustowe uova strapazzate.